Hej, Troy, piękny mamy dzisiaj dzionek. Zobacz, tam jest Suzy, ale wygląda na smutną. Czy coś nie tak, Suzy? Chcesz szybko wysłać list do świętego Mikołaja? Ach, widzę. Skrzynka pocztowa jest po drugiej stronie miasta i obawiasz się, że nie zdążysz dostarczyć listu przed Peterem listonoszem. Kiedy Peter odbiera pocztę? Za 10 minut? Masz rację, Troy. Musimy natychmiast jechać do magazynu i znaleźć pojazd, który pomoże Suzy. Trzymaj się, Suzy. Zaraz wracamy. Hej, Teddy. Przyjechał Troy. Zjedziesz na dół, żeby go wysłuchać? Suzy, mały różowy samochodzik. Ma mniej niż 5 minut, żeby dostarczyć list na drugą stronę miasta. Czy zdołasz jej pomóc dostarczyć list do świętego Mikołaja? Wyścigówka? Doskonale! Troy przywiózł coś ekstra, Suzy. Samochód, który pomoże ci dostarczyć list.
Hej, wyścigówko, jak masz na imię? Katie? Cóż, Katie, mamy wielki problem. Samochodzik Suzy ma mniej niż minutę, żeby dostarczyć jej list na drugą stronę miasta. Czy mogłabyś jej pomóc? Doskonale! Zatem ruszajmy. Wow, mało brakowało. Uważaj na ten samochód, Katie. Tam leżą opony. Wow! O, to takie miłe z twojej strony. Katie, tam jest skrzynka. Zatrzymaj się. Tak jest, Katie. W samą porę. Dziękujemy, Troy. To było super klawe. Wygląda na to, że święty Mikołaj otrzymał twój list. Do zobaczenia następnym razem. Pa, przyjaciele! Lokomotywa Troy! Hej, Troy! Wesołego Halloween! Podoba mi się twój kostium! Cześć, młodziaki! Ale czemu się nie bawicie? O nie! W całej wiosce nie ma słodyczy? Masz rację, Troy. Musimy niezwłocznie udać się do magazynu, żeby znaleźć pojazd, który pomoże młodziakom zdobyć słodycze i uratuje Halloween. Nigdzie się nie ruszajcie, zaraz wrócimy. Okej, poznajmy naszego nowego przyjaciela. Który pojazd uratuje Halloween dla naszych młodziaków?
Traktor? Ambulans? A może cukierkobus? Świetny pomysł! Potrzeba nam cukierkobusa! Już nadjeżdża. Zabierzmy go z powrotem na plac zabaw. Wyładujmy najpierw części. Wow, już prawie skończony. Witaj, cukierkobusie. Jak masz na imię? Kari? Witaj w mieście samochodów, Kari! Mamy dla ciebie bardzo ważne zadanie. Jest Halloween, a w całym mieście nie ma ani jednego cukierka. Czy możesz pomóc dzieciom i poczęstować je cukierkami? Wspaniale! Zatem do dzieła! Młodziaki, poznajcie naszego nowego przyjaciela, Kari. Ona jest cukierkobusem. Kto chce zobaczyć, co potrafi? To niesamowite, Kari! Hej, jak się macie, chłopaki? Kari, nastolatkowie są smutni, że pominęło ich Halloween. Co powiesz na to, żeby dać im trochę cukierków?
Ale klawo! Teraz z pewnością nie zabraknie nam słodyczy. Dziękujemy ci, Kari. Pa, przyjaciele! Wesołego Halloween! Lokomotywa Troy! O mój Boże, Troy, to było trzęsienie ziemi. Sprawdźmy, czy wszyscy są bezpieczni. O nie! Zobaczmy, co u ekipy budowlańców. Ekipo, czy macie wszystko, co potrzeba, żeby naprawić ten most? Mają tu materiały dla Czarka, ale Czarek jest po drugiej stronie rzeki. A przejechać nie mogą, bo most jest niekompletny. To świetny pomysł, Troy. Musimy wrócić do magazynu do naszego miasta i odnaleźć nowego przyjaciela, który nam w tym pomoże. Nic się nie martwcie, na pewno wrócimy. Okej, czas poznać naszego nowego przyjaciela. Który pojazd będzie mógł przejechać przez rzekę pomimo zepsutego mostu? Transporter samochodów? Traktor? A może łódź? Tak jest! Łódź będzie w stanie zebrać materiały i dostarczyć je Czarkowi na drugą stronę rzeki. Doskonale, już nadjeżdża.
Wróćmy teraz nad rzekę i zbudujmy naszą łódkę. Poskładajmy naszego nowego przyjaciela. Rozładujmy najpierw części. Będziemy musieli zbudować go tuż przy brzegu. Okej, już prawie gotowy. Witaj, łódko. Jak masz na imię? Bobby? Wspaniale! Witaj w mieście samochodów, Bobby. Troy? Bobby porusza się po wodzie. Bobby, mamy dla ciebie ważne zadanie. Czy mógłbyś dostarczyć te materiały na drugą stronę dla Czarka? Doskonale! Edgar, możesz teraz załadować Bobiego materiałami. Świetna robota! Wspaniale! Czarku, teraz możesz dokończyć most.
Wspaniała robota, ekipo. Troy, to był świetny pomysł, żeby sprowadzić tutaj Bobiego. Bez niego ekipa nie dałaby rady skończyć tego mostu. Do zobaczenia później, Bobby. Pa, moi przyjaciele. Lokomotywa Troy. Hej, Troy, zobaczmy, co się dzieje w mieście samochodów. O nie, Troy, ten budynek nie wygląda na bezpieczny. Uważajcie! Ethan, Edgar, czy możecie coś zrobić, żeby ten budynek się już nie sypał? Masz jakiś pomysł, Frank? A ty, Matt? Bardzo szkoda mi tego starego budynku, ale wygląda na to, że będziemy musieli go zburzyć. Zgadza się, Troy. Musimy wrócić do naszego magazynu i odkryć nowego przyjaciela, który się zajmie burzeniem. Uważajcie na siebie, przyjaciele, a my zaraz wrócimy. Dobrze, poznajmy teraz naszego nowego przyjaciela. Który pojazd pomoże nam pozbyć się tego starego budynku? Wyścigówka? Śmieciarka? A może demolka? Tak jest! Dźwig demolka będzie w stanie zburzyć ten stary budynek. Już nadchodzi. Dobrze, a teraz wracajmy do miasta.
Na początek rozładujemy części. Wow, to jest niesamowite! Witaj, dźwigu rozbiórkowy. Jak masz na imię? Dane? Witaj w mieście samochodów, Dane. Troy, Dane używa swojej kuli, żeby burzyć budynki i mury. Dane, mamy dla ciebie zadanie. Stary budynek musi zostać zburzony, bo już się sypie. Czy możesz go zburzyć, zanim komuś stanie się krzywda? Doskonale! Matt, Frank, włączcie swoje syreny, żeby ostrzec innych mieszkańców przed tą operacją. Dobrze, teraz jesteśmy zabezpieczeni, możemy zaczynać. Dane, budynek jest twój. Tak, dobrze. Jeszcze raz. Dobra robota, Dane. Wow, budynek się zawalił. Ethan, Ed, czy możecie posprzątać te gruzy? Doskonale. Nasza strefa jest już czysta. Dobry pomysł, Troy. Ekipo, wasza następna misja to zbudowanie nowego budynku w miejscu tego zburzonego. Dziękujemy, Dane. Pa, przyjaciele, do zobaczenia.